Jest takie połączenie między twoją pierwszą książką a tą ostatnią. W tej, w intro mamy fragment wiersza z pierwszej książki poświęconego Tom, Tomkowi Półce. To jest też taki wiersz wprost, takie, jak rozumiem, pożegnanie. Dlaczego się zdecydowałaś na ten, na ten gest właśnie wyjęcia kawałka wiersza pierwszego?
Dlaczego na ten fragment? Bo dobrze ukazuje okoliczności śmierci Tomka.
Mhm.
Bo jak, jak, jak wiesz zapewne, jak, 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 jak zginął, no to, to właśnie to, to, to mnie bardzo też przybiło, że w tym wierszu, który, który napisałam, będąc w związku z Tomaszem kilka lat temu, to, że są tutaj te słowa w tym wierszu i później to, co się wydarzyło, tak jakby nie, nie, nie to, że to przepowiedziałam, <laughs> czy, co, czy coś w tym rodzaju, ale okoliczności powstania tego wiersza były bardzo podobne do tego, do okoliczności śmierci Tomka.
Mhm. Mhm. Tak, tytuł jest Wpław i potem jest właśnie łódka i te, e, tak, tak, i te, te rzęsy na powierzchni.
Ten tekst był napisany na, po, po, po naszym jakimś tam pobycie nad jeziorem.
Mhm. No to jest tak czasem w literaturze, że się coś właśnie jest napisane, a później się dzieje w rzeczywistości.
Tak, a Tomek zresztą w jednym ze swoich wierszy, chyba to była puenta któregoś z jego wierszy, napisał takie zdanie, że kaszel jest jak tono, to, topiący się chłopczyk.
Mhm.
To też dość <laughs> znamienne. Jesteśmy. Tomkowi Półce. Jesteśmy tu i teraz mocno skomunikowani, jak rzęsy na powierzchni.